Simental 6718, wycielenie 2 lipca, 43% Simentala. 248, wycielenie 20 czerwca, 8200 wydajność po matce, 43% Simentala. 6731, wycielenie 30 sierpnia, 8600 wydajność po matce, 72% Simentala. Tak, 83 208, wycielenie 23 sierpnia, 81% Simentala. 6750, wycielenie 15 sierpnia, 9000 wydajność po matce, 44% Simentala. 6729, wycielenie 5 lipca, 8300 wydajność po matce, 65% Simentala. 6747, wycielenie 24 sierpnia, 9050 wydajność po matce, 31% Simentala. 6727, wycielenie 2 sierpnia, 9300 wydajność po matce, 65% Simentala. 6743, wycielenie 30 sierpnia, 10 100 po matce, 56% Simentala. 6719, wycielenie 16 lipca, 8500 wydajność po matce, 87% Simentala. 6716, wycielenie 11 czerwca, 42% Simentala. 6765, wycielenie 24 sierpnia, 8800 wydajność po matce, 81% Simentala. 6737, wycielenie 5 lipca, 8000 wydajność po matce, 75% Simentala. 3246, wycielenie 2 sierpnia, 9300 wydajność po matce, 82% Simentala.
67 62 30 sierpień wycielenie, 8800 wydajność po matce, 75% simentala. No. 67 34 wycielenie 19 lipca, 7500 wydajność po matce, 44% simentala.